Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przed filmem troszkę dłużej niż zawsze, bo jak widzicie, jest to trochę inny odcinek pojawiający się na moim kanale niż wszystkie inne, bo jest to shot z mojego live'a ostatniego, który odbył się kilka dni temu, na którym właśnie zagraliśmy sobie UHC na Hypixelu. Jak wiecie, od dłuższego czasu nikt w sumie od nas z ekipy nie gra tego UHC, a mnie ostatnio na live wzięło, żeby właśnie to pyknąć i zobaczyć, jakie będą tego efekty. No i na tym odcinku możecie w sumie zobaczyć, co nam tam pykło, bo arenka wyszła naprawdę fajna, więc zapraszam was do mega do oglądania. I jeszcze od siebie chciałem podziękować wam za aktywność, która ostatnio jest na moim kanale, bo naprawdę to, co robicie, to jest mega, mega. Kanał szybko rośnie, więc co, no tylko podziękować i działać dalej, bo mnie to motywuje do robienia kolejnych filmów i co, fajnie jakby się to nie kończyło, więc jeśli spodobał wam się ten film, no to zostawcie tego lajka, napiszcie nawet jakikolwiek komentarz, na każdy odpowiadam, daję serce, więc jak macie jakieś pytania nawet w komentarzu albo coś napisać, to zapraszam, też daję zasięgi i jak ktoś jeszcze jest nowy, no to zapraszam do subskrypcji. Dobra, no to miłego oglądania wam życzę.
O, Swampik będzie tego.
Uuu, nice,
Dobra, 9 diaksów musi być w partii, robię lewiatanki.
No ja też bym zrobił. To jest. O.
No, szkoda, że to nie VH. Wow, w końcu ktoś bana dostał.
Coś banan dostał. Za co?
Już dwa bany poleciały. No, nie wiem, jeden za wróć po lekcjach, a drugi za pomyśl nad tym, co piszesz, trochę szacunku.
<gasps> Diaksy.
Ile? Proszę, że dużo.
Okej. Nie wiem, czy nie 9. 7, 8, 8. No nie.
Najgorzej.
No posrało chyba. Właśnie mam dużo lapisu. Bym miał już lewiatany.
Już na Dice'a.
Ja już w ogóle diaksów nie mam.
Ja mam dwa diaksy.
A, daj mi wszystkie.
Tak.
Kowadło mam zrobić?
Tam macie nożyczki?
Dobra, robię kowadło.
Pozbieraj mi też.
Ja dużo potrzebuję.
No to
Ja
Ej,
uzbierasz
levela nie mam.
ja mogę jak coś robić, te goldpaki. Jakby co. I elajty mogę robić.
Brakuje mi 4 levela.
Masz to, nie wiem, przepalisz sobie. Jeszcze sanda masz. Migło.
Ej, typek tu jest.
Gadasz.
Czekajcie. O, mam typ. Czekaj. Żelaczek zwykły z banią, czekaj, ja napierdzielam go. Kopuję się, czekaj. Nie wiem, czy on widział.
Ile by ci walnął.
Czekaj.
Ile by ci walnął. By ci walnął. Ile by ci walnął.
No, zabijasz? Nice, nice.
Co?
Co? Co?
Aha.
1 HP.
Jedno HP!
Ma tam Dragona, Bobas, idź po niego. On ma 1 HP.
No właśnie ja nie wiem, gdzie on jest.
Widać jego nick było przez chwilę.
Podaj mi kordę, Nikusek.
No, widzisz.
Napierak, Boże.
Widzisz jego nick, stary.
Dobra, zabiłem.
Aż się wkurzyłem teraz.
Brakuje mi, kurde, ćwierć levela. Jedną sobie draga.
Uwaga, teraz Exodus lub Death Sky.
O.
Ja
O kurwa.
Jezu, jak ty byś miał tamte...
Masz żelazo, masz żelazo, masz żelazo?
Ej, daj mu lewiatany, prot piątka.
Wiem, a...
Dobrze.
Dawaj seta i wszystko.
Nie, masz też kilof. Też się może...
Musisz się wkopać, nie?
Kurwa, Bobas, możesz to... Bobas.
Mam jeszcze 13 zł mam.
Go.
Jeżeli Bobas jesteś pod presją, możesz oddać mu tego nocza.
Chcesz?
No, chyba że mi dajesz. Zobaczymy, jak ja to zagram. Dobra, to chuj.
Uważaj, bo ten wolny śmieć jest na odpale.
Oj, dobrze, nice, dobrze, mamy.
Zabiłem.
Uważaj, uważaj, bo jak cię będzie przez bloki bił, to kappa.
Chodź Bobas, chodź Bobas, chodź Bobas.
Nad wami jest typ Sora 1224 i wydaje mi się, że to jest leder jakiś.
Dobra. Widzę go, widzę go.
Ten Stevie nie wie, co robi się w tej grze. Ten Stevie Senorę kopie.
Dobra, nice.
Bobas chciał ci już...
Nie, nie, nie chciałem właśnie. To jest ten cheater.
Ile HP?
High stary, high stary.
Ten cheater Combat King.
Tak? To chodź, oram jest. Ja mam nie mało bloków, nie chcę się na wodzie bić, bo mam mało bloków.
Do cave'a?
Masz bloki, masz bloki?
Mam.
Ej, możesz się wkopać chyba na...
Weź mi rzuć, rzuć mi.
Są największe stakedy według mnie.
Ej, tu cave, cave. Dobra, nie, kurde. Szukamy cave'a?
Dobra, to co, wkopywać się?
Nie, czekaj.
Nie
Cave'a
Albo w cave'ie, w
zdążysz.
musimy znaleźć.
cave'ie, w cave'ie, w cave'ie może.
Czeka na teasera chyba.
Mam go. Mam go. Ryan Coxa. Szmata. Jebana. Nie daj, kurwa.
14, 12.
Mogę się ruszać, kurwa.
Nie gadaj, że on ci ucieknie.
Nie, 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 czekaj. Nie! Kurwa, chodź na górę, chodź na górę, chodź na górę, chodź na górę.
Koks ci się.
Kurwa, będą teraz napierdalać z łuku szmaty jebane. Ja pierdolę, jebane łuczniki, kurwa. Się kurwa bij szmato.
14, 11, ten Actizer.
Kombat, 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 kurwa, mało.
Combat 20.
O nie, nic mi nie zabierał, nic mi nie zabierał, nic. Podropuję. Nice! 5 HP ma, 5 HP. Kurwa, dragona wyrzuciłem. Nie! Mamy, mamy. Nice, nice, nice. Czekaj, idę. Zbieraj ty, zbieraj ty, zbieraj ty.
Idę po typa, zbieraj ty, zbieraj ty. Kurwa mać, dobrze. No i chuj z tym koksem, dobra.
Wygraliśmy.
Zbieraj ty, ja już tego zabiję i ten.
Wygraliśmy już 100%.
Bierz wszystkie ity, tam też się poprzednie wszystkie zbierz, bo ja nie mam nic.
Dawaj, skrót.
Tak, on się gubi, kurwa. Dobra.
Ej, patrz, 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 Jezu. O mój
Kurwa! Co to jest?
Ale rozdanie!
Kurwa!
Co jest?
Ja pierdolę, co to jest? Ja pierdolę! Ale no kurwa, dawaj mi go.
Ej, to jest zbawienie jakieś.
No chłopie, to ja nie wiem, skąd to się wzięło w ogóle.
Ja pierdolę.
Ale biedne Steve'ki.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Co tu się odjebało teraz?
Dobra, musi być EXO, EXO, EXO.
Kurwa, czekaj. Dobra.
EXO lub ekspert.
Dobra, to ja lecę na kile.
Na X. Na...
Barbarian! Wiedziałem! Kurwa, Barbos! Ja pierdolę.
Nie.
Barbos, masz, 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 chodź tu, chodź tu.
UHC gracie.
Daj mi, kurwa, czekaj.
Daj części, daj części.
Chodź, daj złoto, daj złoto.
Wiecie, że grę wygraliście najprawdopodobniej.
Chodź, cicho.
By ci teraz tablecy dropły, to byłoby zbawienie.
Kurwa mać, no nie. Już spodnie. Ja pierdolę.
O nie.
Ludzie, bawimy się. No to ostatnim typem się znajdź. Dobra, typy. Gdzie są?
Dawaj.
Gdzie są? Szukaj.
Po prawo, patrz. A to
Prawo są.
Macie na prawo, ale to są stakedy.
są ci na koniach chyba.
To są... O kurde.
O kurde.
O kurwa, dobra. W lewo, lewo, patrz, żelaczki! O kurwa! Trzy żelaki. Pierdalam się!
A to są te Steve'y, o których mówiłem.
Zajebałem. Zostaw mi tego. Ja sobie... Kurwa, ku strefy mi zajebał. No co jest, kurwa? Nie daj. Dobra, nice. Bierz główki, bierz główki, gdzie są główki?
Dobra, musicie zabić tych stakedów.
Wzięliśmy? Tak.
Nie na żelaka chyba lepiej. Stakedów najpierw.
Czekaj, czekaj, no kurwa, nafarmimy główek na nich. Wydawaj go. Jest.
Nice, nice, nice.
Brawo, Bobo, lecimy dalej.
Żelak idzie na środek.
Dobra, go, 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 go. Ej, bo ja nie mam łuku, masz łuk? Musimy, bo jak oni będą mnie spamować, to ja się zacznę wkurwiać.
Nie mam łuku.
A.
No i masz dwóch randomów tam. Wiesz,
Dobra, idę tutaj, idę tutaj.
Dawaj, Bobas, on idzie do ciebie. Chyba.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
No właśnie, ja jestem po tej stronie, gdzie tam zabijaliśmy typa.
O Jezu, ja widzę tych.
Nie, bo Dobra, idę na tego. On ma jeszcze w sumie...
Nie, musisz pomóc Bobo chyba, bo on ma dwóch tych stakerów.
Ta?
On ma tego, modelara chyba.
Strzelają się.
Bo ja dostaję takiego knoka.
Dobra, drop. Kurwa, czemu speed mi nie działa? Co jest? A, są te stakedy. Sksuło mi killa mi chyba. Ej, Bobo, kurwa, gdzie ty jesteś?
Nie, tak.
O, Fister plec, taki nubek.
Dawaj, dawaj, on ma... Dobrze, nice. Brawo. Gdzie ten z modularem? Jest, jest, jest.
40 zł.
Nice! Dropuję typa.
Dawaj, dawaj, Bobo.
Nice, mam typa.
Idę do ciebie stakedy.
Idą we mnie. Idą we mnie. Ej, główkę muszę, chodź tu, chodź główkę, bo zajebią. Kurwa, on ma puncha, ja pierdolę.
Ja wiem.
No kurwa mać.
Ile gapów masz?
3, 3.
Zbiera główkę. Tak ma 30, więc no wiesz.
Tam ci będą grać na łuk, więc niech się zmniejsza się mapa. A oni coś kurwa ogarniają cały czas, oni są cały czas po tej stronie. Dobra, kurwa.
Buty mu dał.
16 HP ma! Co? Stary.
Tak, ten full diax ma 16.
Ja wam się wyklikam, kurde.
14, 14 ma, 14 ma.
Na G-headzie, na G-headzie.
Dawaj, dawaj teraz, dawaj teraz.
Dobrze.
Go, go, go.
A nie, ma 23 już. Co?
Aha, pojawił się typo nagle.
Oni mają wtedy.
Dobra, czekaj, czekaj. Dobrze, Bobas, dawaj, dawaj.
Dobrze, Bobas.
Nice, nice.
Ale Fister, on cię jedzie. Dawaj, dawaj.
Wiem, jedzie, patrz jak kurwa backstapuje.
Zwalkał wszystko.
HP, HP.
18, 20, 16. Dawaj, dawaj. Spicy Kid 15. Dawaj, dawaj, Fister. 13 ten. Fat Bob ma 9.
Dostał?
Boże, Bobas, nie zdychnij.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Idę, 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 Bobas, idę, Bobas.
Ładnie.
9 ma. Dwa.
Dawaj, Bobas.
Śmietnik, idę, Bobas, idę na nich, dawaj, dawaj na nich. Tam ci mają loły. Dawaj, dawaj, do tych dopierdolamy. Nie marnuj, nie marnuj,
Borderu z tym. Do borderu.
nie marnuj na tych dżichedów, nie marnuj na tych dżichedów, stary się. Dawaj, dawaj, z drugiej, z drugiej, z drugiej. Dobrze, nice, nice.
Ładnie. WP. Jak macie złoto, to tylko G-heady craftujcie.
No, prawda. Dobra.
Możecie równo 20 kili zgarnąć. No to macie
Części, daj części, części, części.
Masz.
19 kili do...
I mam diaksa.
Nie, 20 kili do zgarnięcia.
Kurde.
To jest ta trójka? Musimy spaj, czekaj, z łuku, jak mamy opcję. 13 ma! 9, 16, no i mamy takie loły. 14.
Wygramy.
Ja mam 3 gapy, 2 G-heady, 2 G-heady.
Możecie ich podejść.
Ja 5 gapów, 2 GH.
Z dwóch stron ich możecie podejść. Oni są we dwójkę tutaj. On... Trzeci jest po drugiej stronie, stary!
6, 7 HP, 7 HP. Dobra, G-head. Wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam w niego.
11, 12, 13. Ja coś.
Ile ma? 7.
7, no. 4.
Nice.
Ładnie.
Zjebałem.
Wygraliście.
Poczekaj, Bobas, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, dobra?
Zrób fusiona, sprawdź jego miecz.
Knockback 1? Co oni mieli za miecze?
Lecicie, chłopaki, lecicie.
Czekaj.
Dobra.
Dobra, kurwa, idę na tego, nie robię na to już żona.
Dawaj.
Zostaw mi ostatniego, please, zostaw ostatniego.
Z łapy, z łapy, z